Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić choinkę podobnym splotem, podobnym, podobnym sposobem wykonania, jak robiliśmy serduszka czy reniferki. Z tym, że będziemy oplatali dwoma rureczkami na raz. Choineczka, doniczka, gwiazdka czy jakakolwiek inna ozdoba i to właściwie jest wszystko, co będzie nam potrzebne do wykonania tej pracy. Na początek, jak zawsze, musimy wykonać stelaż, a właściwie zarys choinki, ten obrys, który będzie trzymał jej konstrukcję, będzie trzymał jej kształt. Oczywiście znowu potrzebny jest nam drucik budowlany, który układamy na dole w kształcie trójkąta, a u góry musimy zostawić miejsce do zrobienia tego zawijaska. Górę mocno skręcamy. To będzie to, co będzie tym śmiesznym zawijaskiem na górze choinki. To musi być dosyć mocno, żeby nam się to później nie rozwinęło, aż do samutkiego końca. Natomiast dół musi być po prostu trójkątem. Im bardziej nieregularny kształt, tym choineczka wygląda ciekawiej. Kształt choinki gotowy. Mam również patyczek, normalny patyczek z drzewka ucięty. Przy, przyłożyłam kawałek drucika, owinęłam go wokół patyczka po to, żeby zrobić wzmocnienie, żeby nam się patyczek nie przesuwał w czasie plecenia. Muszę go przyłożyć na środku i tu w dwóch miejscach zahaczę, zawinę drucik z jednej strony i to samo z drugiej. Ułatwi mi to utrzymanie patyczka na miejscu w czasie oplatania choinki. O, tak to musi wyglądać. To samo wykonałam tutaj na dole. Owinęłam drucik wokół patyczka z przytrzymaniem tej dolnej krawędzi, tak żeby nam się to nie ruszało, żeby to było stabilne. Do oplatania choinki wybrałam zielone, już takiego papieru przygotowane, gotowego, przygotowane rureczki. Zaczynamy od oplatania od górnej części, od tego tutaj zawijaska. Wkładamy rureczkę w druciki, znaczy drucik w rureczkę, a może w tą stronę. I zaczynamy oplatać sam drut. To, co będzie na samej górze choineczki. Dosyć ściśle, dosyć dokładnie.
Ponieważ chcemy docelowo pleść dwoma rureczkami, dokładam rureczkę drugą i też ściśle ją oplatam. Na razie jest ona tutaj pleciona razem z drutem. Za chwileczkę będziemy jej używali do dalszego oplatania choinki. Mamy już dwie rureczki gotowe do oplatania i tak jak serduszka zaczynamy oplatać, trzymając się linii tego wzornika, czyli tego drutu, w identyczny sposób, ale zawsze robiąc to dwoma rurkami naraz. Zobaczcie. Kiedy jedna, jedna nam się rureczka skończy, oczywiście ją przedłużamy. Mocno wkręcamy, żeby to naprawdę się trzymało, to jest ważne. I tu już dalej pełna dowolność. Nasz patyczek, który będzie utrzymywał choinkę, zostaje opleciony z dwóch stron w środku choineczki. Jeszcze kawałeczek. Tutaj już prawie cały drucik powinien być zasłonięty. Tutaj u góry jeszcze widzę, że jest troszeczkę tego drutu. Zaraz go tutaj objedziemy również. Na koniec oczywiście podkładamy rureczki, zahaczamy gdzieś o te poprzednie sploty i mocno zaklejamy. Nasza choineczka prawie gotowa. Parę ostatnich ruchów. Musimy zobaczyć, czy cały drucik został zasłonięty. I tą, te końcóweczki rureczek, tak jak zawsze, podkładamy gdzieś pod spodem i zaklejamy. Choineczka właściwie, można powiedzieć, gotowa, wypleciona. Zrobimy jej tylko jeszcze zawijasek. Na tym zawijasku będzie umieszczona bombeczka, którą Wam zaraz pokażę. Tutaj musiał być właśnie porządny drucik, żebyśmy mogli sobie to dowolnie układać, tak jak nam tutaj serce dyktuje. Ja myślę, że to będzie coś takiego. I do tego doczepimy bombeczkę. Do końcówki tego drucika chciałabym przywiązać bombeczkę. Zrobiłam sobie drutem tutaj taką przerwę. Przełożę przez nią wstążeczkę i przywiążę bombkę. Takie bombeczki są do kupienia w każdym sklepie z dekoracjami świątecznymi, czy nawet w Pepco, czy w Tesco. To jest do zdobycia. Na koniec przy łączeniu choinki z patyczkiem dam jeszcze wstążeczkę. U mnie jest to wstążka zielona. Choinka moja będzie w kolorach właśnie biało-zielonych. Oczywiście to jest pełna dowolność, tak jak lubicie, możecie ją sobie dalej ozdobić.
Choineczka udekorowana, jest wstążeczka, wstążeczka i bombeczka. I teraz musimy ją umocować w czymś, żeby stabilnie stała na stole. Ja do tego celu użyłam ceramicznej doniczki ozdobionej metodą decoupage w kaszubski wzór. Włożyłam do niej ziemię i wbiję również choinkę. Dla ozdoby możemy użyć kilka żywych gałązek. W moim przypadku jest to tuja z ogrodu. Nasza ozdoba świąteczna gotowa. Tutaj również zamiast gałązek możecie włożyć żywy mech przyniesiony z ogrodu czy z lasu. Świetnie się trzyma i świetnie rośnie. I ładnie wygląda. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału oraz do odwiedzania moich stron. Blog pod adresem maggiiPA kropka blogspot kropka com i strony facebookowe, linki w opisie. Dziękuję.